Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a i dzisiaj będziemy odblokowywać yy, dwie strony karnetu bojowego i będziemy już odblokowywać yy, dwie strony yy, Mystika. Stać mnie, bo ja mam siedemdziesiąt cztery, a tutaj jest za siedemdziesiąt dwa. <clears throat> Yy, Mystika, to okej. Okay. Kły, kły oni, yy, kli, klinga popielo, popielnego blasku. Stofodot. Yy, ocalałe kwiecie. Zagubiony meteor. O, to mi się podoba. Mystika. Mistyka rozmazy... Yy, karmazynowe kwiecie. <clears throat> Oj, przewinąłem. Deszcz meteorów to bierzemy. Zew horyzontu. Kli, klin, klinga popielnego blasku. Ikona sztandaru. I mistika, mistika y, roz, y, karmazynowe kwiecie. Bierzemy. Wszystko mamy jej. Wszystko. Wszystko mamy już od razu ustawione. No i mamy koronkę. Uhuhu. <clears throat> Dobra.
Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet, I let that. Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and
O Jezu, zapomniałem tła zmienić. Mam, misty- mam drugi styl mistyki, a mam y, a, <clears throat> a ekran wczytywania mam groma. Wiesz, że to do ciebie nie pasuje?
Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet, I let that. Anything you need, I'll get that. Let me take the lead.
Anything you need, I'll get that. Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet, I let that. Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet, I let that. Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that.
Mam i koronę! Hu, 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 hu. <clears throat> No i pięknie. Teraz całe szczęście nie mamy żadnego challenge'u, bo ostatnio robiłem challenge niebieskich broni. <clears throat> Ale teraz całe szczęście nie mam żadnego, więc mogę brać bronie, jakie to tylko sobie zechcę. Znaczy oczywiście takie, które są oczywiście w grze, no. <clears throat> Dobra. <clears throat> Możemy już wyskakiwać. No i boom! To jest moja ulubiona mota. Zagubiony meteor. Deszcz meteorów chyba. Tak się to nazywało. Pierwszy typek wylądował, widzę go. Tylko że to nie tutaj. Już się klepią. No kurde no! Co mi typa, że się ukradł? Chłopie, ty tam nie trafisz. O, no wreszcie. <clears throat> U. <clears throat>
Anything you need, I'll get that.
Teraz przynajmniej nie mam lagów.
Au! I to mocne au. Au, au, au.
O M G. Uuuu! Widzieliście to? <laughs> Widzieliście, jak na hita oberwał? Co to było? Widzieliście, jak oberwał na hita? Co to było? Ale to był sztos. Ale to było mocne, o panie. Że na hita oberwał. dwieście chyba pięćdziesiąt nawet. No, powiem, że spoko. Teraz mi dobrze poszło akurat z tym rozwal- rozwaleniem. Ale to było super. Patrzcie, tutaj się chować można. Skrytka fajna. Nie? No tutaj jeszcze jakaś taka średnia. Ale to było mocne. Oj, bardzo mocne. Oj, tutaj poszło.
Boom. A, już nie można. Jak skrzynka się pali. Ale ja jeszcze mam koronkę. I zostało jedenaście osób. Mam czterech, czterech rozwaliłem na razie. Dobra. I tutaj sobie wejdę. Serio, nie jestem w kole. Ile do koła trzeba? O Boże, długo. Znaczy, że dużo tych. Nawet, nawet ten domek nie jest w strefie jeszcze. O Boże. Jeszcze nie jestem w strefie. O panie, ile tutaj się do strefy idzie. Teraz jestem w strefie. O Boże. Tylko pytanie, bo tej skrytki w ogóle nie ma. Co ja mam teraz zrobić? Jak tutaj nie ma skrytki, jak tutaj nawet krzaka nie ma. W takich terenach to w życiu krzaka nie będzie. No nie, no w życiu. Nigdzie nie mam się schować w ogóle. O! Tutaj mogę się schować. Bo, je, bo, to, bo to jest miejsce w kole. O, kasa. Nie zauważyłem. To się pewnie do kasy wyleci. Serio, to jest otwarta ta? No nie. To ktoś ściankę zniszczył. Poza tym i tak już nie jestem w kole. No nie. Serio? Patrz, zostały cztery osoby. Co jeśli ja to znowu wygram? Bo jak, bo jak tak, to ja naprawdę... To będzie grubo. A co to za jaskinia? A pamiętam! O tej jakiś typek z koroną kogoś rozwalił. Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz. Nie. O kurde.
Aj, uciekł. Nie tak to miało być. To ja dopóki sobie tutaj jeszcze troszeczkę posiedzę. Ej, no ale nie no, czajcie, że zostały trzy osoby. Łącznie ze mną, dwóch do pokonania zostało. Jak ja to wygram, to nie. Chyba poleciał sobie gdzie indziej. Jakby co, tutaj będzie moja skrytka. Nadal trzy osoby, nie słyszę żadnej bitki, bo nie ma, że pewnie. Ale kurde, mam stresa. Kurde, trzy osoby. Ło. Nie, dobra, teraz nie ma czasu na zabawę. Teraz jest czas na wygraną. Tylko w ogóle nie wiem, czy wygram. Dokładnie! Jestem w kole! Jestem w kole. Dokładnie, i tak miało być. Jestem w kole. Dobra. Czyli... Oj. Coś leci. Ej, widziałem typa. Tam leciał. Co to było? Co to? Jakie tam dźwięki lotni są. No please, niech ktoś się z nich w końcu sklepie, bo... Minuta. Serio? Jeszcze żaden z nich się nie klepie? No bo ja jestem na pewno od nich chyba najdalej, bo oni poszli w tamtą stronę. Chyba. A ja jestem, napra- a ja jestem, myślę, że bardzo daleko już od nich. Czy nie bardzo, ale... Patrz, snajpią! Słyszałem dźwięk snajpy. Snajpią się. Znaczy ktoś... Rozwalił go! Zostały dwie osoby. O Boże. Nie, dobra, nie będę się ślizgać.
Uuu. Tam jest. Tam jest. Tam jest. Tak!
Anything you need, I'll get that.
Woo!
Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet, I let that. Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet, I let that. Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet, I let that. Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that.
Koronowane królewskie.
Come and move your feet, I let that.
Już drugie dzisiaj.
Anything you need, I'll get that.
Znaczy dzisiaj miałem e, zwykle pierwsze miejsce,
Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet.
ale potem, teraz dokładnie koronowane królewskie. Udało się. No dobra, słuchajcie widzowie. Jeśli wam się, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!